Cześć, to ja, Sysia. Przyszłam do Was dzisiaj tak trochę niezaplanowanie, nie miałam zamiaru dzisiaj niczego nagrywać, bo jakieś takie, słuchajcie, mało sprzyjające warunki. Ja już po urlopie jestem drugi dzień w pracy, byłam drugi dzień w pracy i doświadczenie po prostu okrutne. Jestem niewyspana, ciągle chodzę z jakimś piachem w oczach. Nie, no w ogóle coś strasznego. Nienawidzę powrotów do rzeczywistości po urlopie, ale do rzeczy. Dlaczego ja tu do Was tak dzisiaj na szybciutko przyszłam? Dlatego, że pisałam do pani Agaty jakiś czas temu, bo chciałam wysłać jej haft do oprawy. Chciałam wysłać las od Perminu i chciałam wysłać ten samplerek malutki wakacyjny, który robiłam niedawno. I pani Agata powiedziała mi, że super, że oczywiście mogę i że bardzo czeka, ale z terminem trochę trafiłam jak kulą w płot, dlatego że w tym dniu, kiedy napisałam do pani Agaty SMS-a, to to był jej ostatni dzień w pracy i ona od kolejnego dnia zaczynała swój urlop. I powiedziała, żebym wysłała te hafty dopiero po 17 sierpnia. I dzisiaj jest 22 sierpnia, więc no tak po 17 jest całkiem sporo, ale jakoś tak nie mogłam się zabrać. I idę za chwilę wysłać na pocztę te hafty do oprawy, więc tak na szybcioszka pokażę Wam to, co ja tutaj wyhaftowałam i wymodziłam. Hafcik wygląda tak. Mam nadzieję, że tym razem obraz się nie prześwietla i że wszystko w kamerze jest ładnie. Tak jak Wam opowiadałam, wzorek był z Etsy. Za chwilkę jeszcze Wam pokażę może, bo gdzieś w zeszycie mam chyba wydrukowaną karteczkę. Tak, nie pomyliłam się, mam wydrukowaną karteczkę w hafciarskim zeszyciku. Tu wiecie, na biurku mam taki straszliwy bałagan, bo jak ja wróciłam do pracy, to z prawej strony, z lewej strony i przede mną wszędzie leżą góry jakichś dziwnych papierów. Słabe. A tak było pięknie. Więc to był właśnie taki schemat. Ja sobie go upatrzyłam już bardzo, bardzo dawno temu, ale jakoś tak zanim go kupiłam, zanim się jeszcze wzięłam do wyszywania, to trochę minęło. Ma 7 kolorów. Haftowałam niteczkami DMC, choć tutaj były nitki i Classic Color, i Gentle Art, i Weeks Dye Works, ale no ja zdecydowałam, że nie będę czekać na nitki, tylko poleciałam nitkami DMC. Haftowałam, tak jak Wam mówiłam, na Murano, który farbowałam sama. Tutaj tkaniną taką dedykowaną był Newcastle 40 CT, ale tą historię znacie, że ja jechałam na wakacje, zabierałam to na wakacje. Bałam się, że nie będę widzieć, co haftuję, więc zdecydowałam się na Murano. I w sumie dobrze, bo ten obrazeczek jest taki troszeczkę większy przez to. 129 krzyżyków na 129 to pewnie by było z 15 centymetrów, a tak jest ze 20 parę. <laughs> Więc tak wygląda ten mój samplerek. Ja też bym chciała, żeby pani Agata go oprawiła w jakąś taką starą ramę.
Chyba bym tego potrzebowała. On będzie wisiał, jak się wchodzi do naszego domu w wiatrołapie. No i mam cichą nadzieję, że pani Agata szybko go oprawi. Chociaż w sumie tak się zgapiłam, że goście, których sobie zaprosiliśmy 2 września, to na pewno tego nie zobaczą, bo jeszcze nie wróci. No ale trudno, następnym razem. I do oprawy pójdzie też las od Perminu. Lasu już Wam nie będę pokazywać. Pokażę Wam, jak wróci z oprawy. No to dobra. To na tym włączeniu się chyba tyle. Ja biegnę na pocztę, bo jak jeszcze trochę pogadam i pokręcę się bez sensu po domu, to mogą mi pocztę zamknąć. No, więc tak, to do zobaczenia później.
Nawet chyba nie jestem w stanie tego nakręcić, ale zobaczcie, co robi Inka. Ciekawe, czy to widać, czy nie widać.
Gdybyście wiedzieli, ile akrobacji wymaga nagrywanie tych filmów i co tu się dzieje w ogóle wokoło, to mielibyście odpowiedź na to pytanie, dlaczego te filmy wychodzą raz na pół roku.
Oh my god.
Kurde. Okej, no.
Kto jest temu winny, nie będę pokazywać palcem. Mam tu dzisiaj takiego kołeczka, prawie jak pani nauczycielka, tylko mi brakuje ucznia, żeby go tu nabić. No ale dobra, nie o tym miałam mówić. Pokazuję Wam koty. Inka bardzo mocno mi przeszkadzała w haftowaniu kotków, co mogliście zobaczyć chwilę wcześniej, ale ja byłam od niej bardziej twarda i wytrwała i się nie poddałam. I szczęśliwie dobiłam do końca tego zaczętego rządka. To znaczy, że nadrobiłam swoje tygodniówki, calusieńki maj i chyba 2 albo 3 tygodnie czerwca, nie pamiętam. Teraz będę robić to dalej. Tu już narysowałam sobie setkę. Materiał też pobrudzony, mam nadzieję, że to w praniu i w haftowaniu się wszystko zakryje, bo wygląda jak nie wiem, gdzie by to było. Czy haftuje się fajnie? Trochę fajnie, ale jak widzicie na tych kotach teraz już nic się kompletnie nie dzieje i nie będzie się działo aż do samej góry. Ostatnią jakąś taką sensowną w ogóle plamą, z której coś wynika, o to było tutaj mordka owsinia i jego uszka. A teraz już calutki obrazek to będą takie mazaje. Nie wiadomo, o co chodzi. Czasem to się nawet zastanawiam, jak to haftuję, czy nie powinnam tego, nie wiem, haftować byle jak i wcale się nie zastanawiać, którą nitkę biorę i ciągle je zmieniać. Dużo jest pojedynczych krzyżyków, w ogóle jest taka mieszanina kolorów. Trudno i ciężko to się haftuje. I jakbym się miała usprawiedliwiać, z jakiego powodu mi te koty tak stanęły w pewnym momencie, to ja bym chyba właśnie jednak była zdania, że przez to, że tak słabo się to haftuje. No ale nic. Za chwilkę też będzie niespodzianka, bo tak jak widzicie tutaj już strasznie wysoko musiałam wyciągać ręce i poszłam do mamy I mama przeszyła mi ten materiał troszeczkę dłuższy, bo to już mi nic nie starczało i będę sobie mogła to opuścić zupełnie niżej. Jak poszłam do mamy przyszyć ten materiał, to rozwinęłam całe koty. Miałam tego nie robić, ale to była tak silna pokusa, że nie mogłam się powstrzymać. No i rozwinęłam i za chwilę zobaczycie, jak wyglądają w całości moje zmagania z headem.
Weź?
Tak. Przyszłam do mojej mamci, żeby mi przyszyła trochę materiału i przy okazji rozwinęliśmy heada. Nikuś ładny?
Tak.
Co tu widzisz, powiedz? Powiedz moim koleżankom na YouTubie, co ty tutaj widzisz na tym obrazku?
Dwa kozy.
Dwa koty. A który to jest który, pokaż?
A ten i ten.
No, a który to owsik, a który to Inka?
A ten to Afrika, ten to Inka.
No, super. Ładne ciocia zrobiła dzieło?
Tak.
Dobra, podoba się.
A to co?
A to ogon Inki i ja wiem, jakieś takie mazy. No, dobra. To tyle. Tak? Mówisz, papa?
Piękny.
No, dzięki, mistrzu. Cieszę się, że ci się podoba.
Juuu.
Sobota to jest obecnie jedyny dzień w tygodniu, kiedy ja mogę dla Was coś nagrać. I co się dzieje? Od samego rana, jak nie z prawej strony, to z lewej, brzęczą piły do cięcia drzewa i kosiarki. Więc jeśli słyszycie jakieś buczenie, chociaż mam nadzieję, że nie słyszycie, to wybaczcie, ale po prostu nie ma chyba szansy dzisiaj na coś lepszego. A chcę Wam powiedzieć, jaką mega niespodziankę zrobiła mi wczoraj, czyli w piątek, pani Agata. Ja wróciłam z pracy, przygotowałam obiad i jakoś mi się trochę przysnęło. To był w ogóle jakiś taki wykańczający zawodowo tydzień i już po prostu chyba zmęczenie materiału. I mój mąż wrócił z pracy i mówi do mnie, wiesz co, a jakaś taka duża paczka do ciebie przyszła. Mega się zdziwiłam, bo ja nie przypominałam sobie, żebym cokolwiek zamawiała. Znaczy zamawiałam, ale to nie było szansy, żeby to przyszło. I słuchajcie, jak zobaczyłam tą paczkę, to okazało się, że nie może być tam nic innego, jak obrazy, które wróciły z oprawy od pani Agaty. Tak jak widzicie, są to dwa cuda. Powinnam była nagrać tą swoją minę i uśmiech, jak biegałam i przymierzałam te obrazki. Są przecudne. Samplerek, rewelacja. Rameczka jest drewniana, taka przecierana, po prostu pasuje mi tak do wiatrołapu, że w ogóle jakby, <laughs> nie wiem, była dedykowana specjalnie temu miejscu. Drzewa, ten las od Permina, no też Wam nie muszę mówić. W ogóle jak zawsze, słuchajcie, przychodzą jakiekolwiek obrazy i przecież zawsze one mi się podobają, to nie tak w ogóle, ja oprawiam swoje obrazy u mistrzyni, więc to nie ma takiej opcji, że coś jest tam z nimi nie tak. Ale one czasami postoją sobie trochę, zanim je powiesimy na ścianę. A dzisiaj z samego rana wypiliśmy kawę, a mój mąż mówi, to co, wiercimy? No i powierciliśmy otworki i już obrazki wiszą. Naprawdę są fantastyczne. Ja
Nie wiem, no chciałabym coś powiedzieć, ale kompletnie nie wiem, co mam powiedzieć. I to, co mnie oprócz w ogóle doboru materiałów do oprawy zachwyca u pani Agaty, to to, że to jest jedyna osoba, jak do tej pory, która zajmowała się moimi haftami i która potrafi je w tak idealny sposób naciągnąć. No to jest po prostu, no nie wiem, mistrzostwo świata. Ja po prostu, ja chodzę zawsze i oglądam, jak to jest możliwe. Tam po prostu wszystko jest równiutkie. Tkanina nie jest pokrzywiona, krzyżyki nie są pokrzywione, a wszystko jest tak pięknie naciągnięte, no że jakbym wam pokazała jakikolwiek obrazek, który oprawiany był gdzie indziej, no to w ogóle nawet nie ma o czym mówić. No i tak. Od wczorajszego popołudnia z zachwytem oglądam moje <laughs> nowe obrazy i nawet tak się uśmiałam do mojego męża, bo ja wam mówiłam tą historię o tym, jak on mnie zaczął kiedyś ochrzaniać, że tyle czasu haftuję, a nie mamy żadnych obrazów w domu. I ja bardzo, bardzo mocno wtedy sobie to wzięłam do serca i od tamtej pory nie oddałam już ani jednego. Znaczy, jeśli haftowałam takie dedykowane komuś tam hafty na jakąś okoliczność, to owszem, tak. A tak to nie. No i w końcu, po iluś tam nastu latach haftowania, w moim domu w końcu na ścianach zaczynają pojawiać się obrazy. No i najlepsze jeszcze w tym wszystkim jest to, że one się pojawiają, bo nauczyłam się trochę stawiać kropeczkę nad i. Część obrazów, które haftuję, zamiast lądować gdzieś na wieszaku w garderobie, no to po prostu fruną do Gdyni, a potem prosto na ścianę. Zanim pójdziemy gdziekolwiek dalej, to na minutkę zatrzymamy się na tym, ile zrobiłam krzyżyków, bo w ostatnim czasie udało mi się policzyć, jak wyglądały te moje krzyżykowe zmagania od początku roku 2023. Ja zawsze jakoś tak systematycznie co miesiąc kiedyś w przeszłości robiłam te podsumowania miesiąca, systematycznie liczyłam krzyżyki i mówiłam o tym, jak to w poszczególnych miesiącach było. No teraz mi się to nie udaje, ale ostatnio wykorzystując chwilę czasu po południu, policzyłam te krzyżyki, policzyłam je do końca sierpnia. No i słuchajcie, wyszło mi, że przez te wszystkie miesiące od stycznia do końca sierpnia wyhaftowałam 94 091 krzyżyków. Mistrzostwo świata to to nie jest. No na tej kolejnej grafice, którą przygotowałam, <laughs> możecie zobaczyć, jak to wyglądało w poszczególnych miesiącach. No najgorszym miesiącem był lipiec, tylko 6729. Najlepszym miesiącem styczeń, ale styczeń już od kiedy liczę krzyżyki, co roku jest bardzo, bardzo dobrym miesiącem. Nie wiem, czy to nowe rozdanie, czy początek tego roku, ale w styczniu, mimo że no jak w każdym innym miesiącu dzieje się dużo różnych rzeczy, to jednak te krzyżyki też udaje się stawiać. No i w tym styczniu było 18 372 i to był taki rekord, do którego nie udało mi się już, którego nie udało mi się już pobić. Zbliżyłam się trochę w miesiącu kwietniu. Pewnie dlatego, że było trochę wolnego i że były święta i to było prawie 17 tysięcy, 16 974. No i ten ostatni miesiąc, sierpień, był taki w miarę okej. Może też przez to, że częściowo na urlopie. I tutaj zrobiłam 14 448 krzyżyków. Szkoda, że nie 14 444. Mogłam się jakoś wcześniej zorientować. Także tak to wygląda. Średnie hafciarskie są, słuchajcie, bardzo różne. Od takich, że robię 235 krzyżyków średnio, do takich, że robię ich 592. I to jest najwyższy wynik. I rzeczywiście w kwietniu również te hafciarskie średnie były najwyższe. Dzień dobry, Owsiczku. Cieszę się, że z nami jesteś. Także tak to wygląda. Nie wiem, Ola, czy wyścignęłam ciebie, czy nie. Wiem, że bardzo mocno czekałaś na te policzone krzyżyki, więc cieszę się, że mogłam je dla ciebie policzyć. To teraz napisz mi, czy masz dobry humor, czy zepsuty, czy jestem pierwsza, czy jednak ty jesteś pierwsza. Z co niektórymi nawet się nie ścigam, bo myślę, że jestem już na takim etapie, że nie mam kompletnie żadnych szans. Dobra, to lecimy dalej. Lecimy dalej i ja Wam z pewnością już kiedyś mówiłam o tym, że w moim życiu to tak jest, że mam takie momenty, kiedy ciągle chce mi się zaczynać coś nowego, kiedy o czymś ciągle nowym myślę, szukam, wyszukuję, palce mnie swędzą, że po prostu muszę zaczynać i tyle. Ale przychodzi też taki moment w życiu, kiedy bardzo silną mam potrzebę, żeby kończyć różne rzeczy, żeby domykać to, co gdzieś tam kiedyś rozpoczęte i mam takie wrażenie, że od dłuższego już czasu jestem właśnie na tej drugiej fazie, że chce mi się ciągle wszystko kończyć i złoszczę się, że mam zbyt mało czasu i że to nie idzie, nie postępuje w takim tempie, jak ja bym sobie tego życzyła. No ale trudno. Ale o czym ta mowa i po co ja Wam to wszystko mówię i po co ten wstęp być może trochę przydługawy? Ano po to, że całkiem niedawno skończyłam moją prześliczną podusię, moje biscornu od Riolis. No, zajęło mi to trochę czasu. Podusia jest naprawdę bardzo, bardzo słodka. Piękności moje. Jak już ją skończyłam i patrzę na nią, jak jest urodziwa, to zastanawiam się, dlaczego tak strasznie dużo czasu zajęło mi jej haftowanie. A mówię, że dużo czasu, ponieważ kiedy ja zaczęłam tą poduszkę? Widzicie, nawet w 2021 roku.
Nie, to nie ma jej? Czy tu nie ma tej poduszki? Musi gdzieś być. O, jest. Tak, nie pomyliłam się. Zaczęłam ją 10 kwietnia 2021 roku i skończyłam 17 sierpnia 2023 roku. W sumie przez ten cały ogrom czasu, przez 21 dni zajmowałam się tą podusią, a tak naprawdę to nie 21 dni, ale 21 razy do niej usiadłam. Bo powiedzenie, że dni to w ogóle jest za dużo, bo nigdy nie było tak, że haftowałam tą podusię tylko na zawsze gdzieś tam haftowałam coś innego i później jeszcze tak jakby na dobicie <laughs> stawiałam sobie kilka krzyżków tutaj. I dni takie naprawdę, słuchajcie, były słabe, bo najwięcej krzyżyków, które postawiłam na tej podusi, to było 642 i to było w sierpniu tego roku, a tak to po prostu 140, 174, 140, 102, 170, 200 parę. Także no wcale to nie było jakoś tak dużo. No i podusie mam. W stosunku do tego, co było oryginalnie w zestawie, wprowadziłam dwie zmiany. Pierwszą zmianą, to już na pewno też o tym wspominałam, była zmiana tkaniny. Oryginalnie w zestawie dedykowana była tkanina Lugana, ale w kolorze takim, no nie wiem, ecru, nie? Ja postawiłam natomiast na Luganę w kolorze białym i wydaje mi się, że... Ojejku, jak ona się brzydko zaciągnęła. I wydaje mi się, że to był dobry i słuszny wybór. Te kolory, które tutaj są w tym zestawie, jakoś zdecydowanie bardziej współgrały mi z tym jasnym kolorem, aniżeli z tym kremowym. I jak patrzę teraz na tą podusię, to szczerze trudno jest mi sobie wyobrazić, że ona ma taki właśnie ciemny, kremowy kolor. Myślę, że bardzo dużo straciłaby na uroku, gdyby była wyhaftowana na tym. A tak jest po prostu no, przepiękna. I druga zmiana, którą wprowadziłam, to to, że ta podusia jest zszyta tutaj, ozdobiona koralikami i zszyta szwem biskornu. W oryginale w zestawie była zszyta o tą niteczką. Tej niteczki zresztą w ogóle bardzo jest tutaj dużo i bardzo dużo też jej zostało. Natomiast ja skończyłam na tym, że wybrałam kolor o ten. Zastanawiałam się, czy ten, czy ten, ale potem pomyślałam sobie, że te narożniki, które tutaj są, są haftowane tym ciemnym kolorem. Ten ciemny kolor też występuje tutaj i że to będzie ładnie wyglądało. Decyzja ostatecznie była bardzo dobra, a to dlatego, że powiem Wam, że zszywanie tej podusi tym szwem biskornu na tej Luganie to był prawdziwy dramat. Ja materiał okleiłam taką taśmą specjalną, znaczy no, ona no nie jest specjalna, mówię, że specjalna, bo nie wiem jak się nazywa, ale wiecie, taka taśma po prostu, taka, którą się przykleja żelazkiem, taka, nie wiem, flizelina, dobra, nie będę ściemniać, nie wiem, to nie jest żadna flizelina, takie coś. Szczerze mam wrażenie, że i niewiele to pomogło, dlatego że ta tasiemka musiała być cienka.
Żeby tutaj wszędzie nie było grubo. No i ja, słuchajcie, 4 godziny może zszywam tą poduszkę. Serio. Po prostu z lupą na nosie. To była chyba <laughs> najtrudniejsza część w całym tym projekcie. Ale opłacało się. Podusia jest cudna. Ja kiedyś wspominałam, że chcę przeznaczyć ją na igiełki, bo nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, <laughs> ale część moich igiełek, no to oczywiście nie są wszystkie moje igły, ale część moich igiełek, no, jakichś takich różnych i krótszych, i dłuższych, stała sobie gdzieś tam o w tym czymś, w tej paskudzie. No a teraz poprzebijam je tutaj i już o to nie będzie musiało straszyć i mnie, i wszystkich, którzy patrzą na moją szklaną witrynkę. Także tak jest z podusią. Bardzo, bardzo jestem z niej zadowolona. To, co jeszcze było w zestawie, słuchajcie, słabe, to to, że tutaj do wypełnienia tego była taka flizelinka, czy ocieplinka, jak mi to pani ostatnio tłumaczyła. I zobaczcie, tego było tak mało. Ja tą podusię tak nabiłam umiarkowanie. Nie pchałam tutaj jakoś tak strasznie dużo tego wypełnienia, bo ja też nie chciałam, żeby ona była taka strasznie stercząca i wysoka. No niemniej, gdybym miała wykorzystać to, co jest tutaj, to by było wątpliwie, wiecie? Wątpliwej jakości to by było wykończenie. Raz, że tutaj nabijam takimi kuleczkami, a to jest w ogóle taki płatek, że ja wiem, że jakby się może, nie wiem co, robiło z tego jakiegoś pinkipa, to może to by było ok, ale do tej podusi nie. No i tak, bardzo się cieszę. Bardzo mi się ona podoba. Ok, to teraz przystąpimy do czegoś, na co wszyscy, mam nadzieję, czekają, czyli na rozdanie. Dobra, do rozdania zgłosiły się 34 osoby. Znaczy 34 osoby w komentarzach wyraziły chęć, że miałyby ochotę wziąć udział w losowaniu i wygrać owieczkę. No i na naszym kole fortuny numerki są od 1 do 34. No i teraz sobie zakręcimy. No, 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 no. A jednak. I wygrał numerek 17. A numerek 17 To jest Wanda Jurek, myślnik TM 9LH. <laughs> Wanda, gratulacje.
Wanda, jeszcze raz gratuluję, chociaż wiecie, że tak zaśmiałam się, bo jak ta ruletka wylosowała i okazało się, że tym numerem 17 jest Wanda i Jurek, to pogratulowałam Wandzie, a potem pomyślałam sobie, cholipka, a może właśnie powinnam gratulować Jurkowi, może to on to wygrał. No, ale dobra, koniec żartów, to skoro już mamy zwycięzcę, to pokażę jeszcze raz to, co do tego zwycięzcy trafi. A oczywiście wrzucę to pewnie jeszcze parę słodyczy, ale zrobiłam pudełeczko. Sama zrobiłam. Kiedyś w pewien deszczowy, wakacyjny wieczór. No i co będzie w tym pudełeczku? Niteczki od Classic Color Works. Od razu mówię, że trawka wyszywa się tym kolorem kamuflaż. On nie jest oryginalnie w zestawie, ale ja tak ambitnie zamawiałam te nitki, już Wam kiedyś mówiłam, że najważniejszej nitki na trawę nie zamówiłam. No chyba że zamówiłam, a jej nie było i oni po prostu mi jej nie wysłali. Więc takie niteczki od Classic Color Works. Piękne one. Bulwersowałam się, że nie widać cieniowania, ale jak pokazało życie, widać i to całkiem pięknie. No i mój wygrany swego czasu buklecik z owieczką. A tu jeszcze tak to nie za ładnie może wygląda. Postaram się może uciąć trochę te rożki, żeby były takie równiejsze. Ale tu są jeszcze niteczki nawleczone, te, z których którym ja haftowałam. No i w sumie nie ma co ich marnować. Też się na pewno przydadzą. Więc jeszcze raz gratuluję. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że zechcieliście wziąć udział w tej zabawie. Jest mi bardzo przykro, że nie mogę Was wszystkich obdarować jakąś niespodzianką i tym prezencikiem. Gdybym mogła, to uwierzcie, żebym to zrobiła. Więc następnym razem może poszczęści się Wam bardziej. A ja co? Nie będę przedłużać tego filmiku. On pewnie za długi nie będzie, ale trochę nie ma czasu i możliwości, więc pożegnam się z Wami ciepło i serdecznie. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!